Top 10 zaginionych osób odnalezionych żywych po latach. 10. Lawrence Joseph Bader. W chwili swojego zaginięcia w 1957 roku Bader znajdował się w finansowych tarapatach. Miał kłopoty z IRS, agencją rządową do spraw ściągania podatków, a jego żona miała lada dzień urodzić ich czwarte dziecko. Świat go przerastał, uznał więc, że jest tylko jedno rozwiązanie i pewnej nocy 1957 roku po opłaceniu dodatkowej polisy na życie spakował swoje rzeczy, ucałował żonę i powiedział jej, że jedzie na ryby. Następnie wynajął łódkę i pomimo ostrzeżeń o nadciągającej burzy wypłynął. Następnego dnia łódź została odnaleziona na brzegu pusta. Po bezowocnym dochodzeniu uznano go za martwego, a jego rodzina, choć zdruzgotana, żyła dalej przez kolejnych 8 lat. Do dnia, gdy jego siostrzenica wpadła na mężczyznę wyglądającego zupełnie jak jej nieżyjący wujek. Mężczyzna zaprzeczył, by był tym, za kogo go uważała, ale odciski palców potwierdziły, że podający się za Fritza Johnsona był w rzeczywistości zaginionym Lawrence'em Baderem. Jednak to nie koniec. Mężczyzna nie pamiętał swojego poprzedniego życia, najwyraźniej cierpiąc na amnezję. Odnalezienie go jednak sprawiło, że jego żona zmuszona była zwrócić pieniądze z polisy i zerwać zaręczyny z nowym narzeczonym. Niektórzy twierdzą, że amnezja była udawana, ale miał on też sporego guza mózgu, który mógł spowodować utratę pamięci. 9. Timothy Kearney. W drodze do pracy we wrześniu 2014 roku Timothy zauważył, że jest już nieco spóźniony i zadzwonił do szefa, by dać mu o tym znać. Jednak gdy nie pojawił się w ogóle, jego współpracownicy czuli się zaniepokojeni. Gdy później odnaleziono jego porzucony samochód, rodzina i przyjaciele 25-latka obawiali się, że być może został porwany. Wynajęli więc billboardy, na których umieścili plakaty z błaganiem o jego bezpieczny powrót do domu. Niestety nikt nigdy nie odezwał się, dostarczając informacji na temat jego pobytu i ostatecznie sprawa pozostała nierozwiązana. 7 lat później jednak rodzina otrzymała zaskakujące informacje o tym, że ich syn został odnaleziony. Niestety po chwilach radości dowiedzieli się, że Timothy nie chce mieć z nimi kontaktu i nie zgadza się na udostępnienie jego miejsca pobytu. Nie wiadomo dokładnie, co robił w ukryciu przez tych 7 lat. Rodzina jednak uważa, że związał się z miejscowym kościołem, który niejednokrotnie był podejrzewany o praktyki przypominające sektę. Jeśli rzeczywiście tak było, nie byłby pierwszą ofiarą sekty zmuszającą członków do odcięcia się od rodziny. Jednakże Timothy podobno zaprzecza tej wersji wydarzeń. 8. Lula Gillespie Miller. Wkrótce po urodzeniu trzeciego dziecka w 1974 roku Lula oddała swe dzieci w prawną opiekę swoich rodziców, wyszła z domu i zniknęła bez śladu. Niedługo po tym jej rodzice zgłosili jej zaginięcie, a około rok później w 1975 roku rodzina otrzymała list od Luli. Pomimo że dziewczyna żyje, była to ostatnia wiadomość od niej przez kolejne lata. Po 41 latach nadal uznawana za zaginioną, Lula pozostawała w ukryciu przed rodziną, wiodąc swe życie. Nigdy nie popełniła żadnego przestępstwa ani nie uciekała przed niczym, tak więc tajemnica, dlaczego ta kobieta porzuciła swe dotychczasowe życie, pozostaje nierozwiązana. Rozważano możliwość jej samobójstwa i porwania, by wreszcie w 2016 roku została odnaleziona w małym mieście na południu Teksasu, gdzie najprawdopodobniej mieszkała pod fałszywym nazwiskiem od lat 90. Lula odmówiła składania wyjaśnień na temat jej zniknięcia, ale zgodziła się na udzielenie informacji i kontakt z rodziną.
7. Denise Bolser. Mąż Denise wrócił do domu 17 stycznia 1985 roku i z przerażeniem odnalazł list mówiący: „Mamy twoją żonę”. Natychmiast zawiadomił policję, by mogli rozpocząć poszukiwania. Kilka dni później funkcjonariusze znaleźli pick-upa męża Denise porzuconego w okolicach lotniska, a w nim jej legitymację ubezpieczeniową, akt urodzenia i karty kredytowe. Sprawy obrały nieoczekiwany obrót parę miesięcy później, gdy firma kurierska, w której pracowała jako księgowa, oskarżyła ją o defraudację niemal 100 tysięcy dolarów. Do roku 1986 policja była w stanie zaocznie pozostawić ją w stanie oskarżenia, składając w całość elementy układanki tej nietypowej sprawy. Jednakże ostatecznie wycofano oskarżenie o defraudację, pozostawiając wszystkich skonsternowanych tym nagłym zwrotem akcji. 16 lat później prywatna detektyw Shirley Casey odkryła, że uciekinierka ukrywała się na Florydzie pod nazwiskiem Denise James. Gdy władze chciały potwierdzić ten trop, okazało się, że Denise założyła nową rodzinę nieświadomą jej przeszłości. Twierdziła, że uciekła, gdyż jej były szef groził jej życiu, więc pojechała autem męża na lotnisko, nigdy nie oglądając się za siebie. 6. Michelle Whitaker. Po tym jak znajomy podrzucił ją do zajazdu w sierpniu 2002 roku, Michelle rozpłynęła się w powietrzu. Początkowo podejrzewano, że znajomy ten miał coś wspólnego z jej zniknięciem do momentu, gdy jej koleżanka z pracy Heather również zniknęła miesiąc później. Początkowo, nie będąc świadomymi związku, policja natychmiast skupiła się na partnerze Heather, Jonathanie Wicku, który był też podejrzanym innej nierozwikłanej sprawie. Gdy jednak powiązali Michelle, Heather i Wicka, zaczęli obawiać się, że mają do czynienia ze sprawą zabójstwa. Zaczęto szukać dowodów na to, że Michelle nadal żyje, jednak ani jej historia bankowa, ani kamery monitoringu przez lata nie wykazały żadnej aktywności. Choć nie było dowodów, obawiano się, że została ona zamordowana. Wtem latem 2006 roku, na 6 lat po zaginięciu, pewna kobieta oglądała odcinek aktu zbrodni i była zaskoczona, widząc, że osoba uznawana za ofiarę w jednej ze spraw był nikt inny jak jej sąsiadka. Poinformowała policję, że jest ona żywa i mieszka w Oregonie. W sierpniu 2008 roku policja potwierdziła, że Michelle żyje zupełnie nieświadoma, że była częścią dochodzenia w sprawie morderstwa. Dlaczego jednak zniknęła? W tamtym czasie została zatrzymana za jazdę pod wpływem i omyłkowo została wypuszczona z aresztu. Uciekła więc, by rozpocząć nowe życie. 5. Cynthia Ann Parker. Na początku XIX wieku europejska ekspansja skutkowała ogromnym spadkiem populacji wielu wsi i na niektórych terenach dochodziło do porwań dzieci, by zwiększyć ich liczbę. Jedną z najgłośniejszych takich spraw była ta z 19 maja 1836 roku podczas masakry w Fort Parker, gdy dziewięcioletnia Cynthia Ann Parker została porwana ze swej farmy w Teksasie, by żyć wśród Indian Comanche. Dla Teksańczyków Parker była zaginiona przez 20 lat i nadal jej szukano na żądanie jej ojca. Nie wiedzieli jednak, że Cynthia zasymilowała się w wiosce, adoptowana przez parę, która wychowała ją jak swoją i wyszła za mąż za wodza Pata Kuna, mając z nim troje dzieci. Uważa się, że Cynthia pozostałaby wśród Komanczów do ostatnich swych dni, jednak w latach 60. strażnicy Teksasu odnaleźli ją i pewni, że ją ratują, najechali na wioskę, zabijając jej męża i wielu innych cywili i zawieźli Cynthię i jej córkę z powrotem do domu.
Spotkanie z rodziną nie było jak z bajki. Była wściekła, że musiała opuścić swoich dwóch synów i nigdy nie dopasowała się do cywilizacji białych. Nie mogąc wrócić do Komanczów, zmuszona była żyć pod nadzorem brata i wuja. Po tym jak jej córka zmarła na zapalenie płuc w 1964, nie mając już nic, co trzymałoby ją przy życiu, popadła w głęboką depresję, odmawiając jedzenia i picia. W końcu zmarła w 1871 roku. 4. Petra Passitka. W roku 1984 24-letnia Petra poszła do stomatologa i nie wróciła. Jak zwykle w przypadkach zaginięcia młodych kobiet, policja natychmiast podejrzewała morderstwo. Rozpoczęły się szeroko zakrojone poszukiwania studentki. Jakiś czas po jej zaginięciu jej sprawa pojawiła się w programie kryminalnym, a w 1987 roku znaleziono podejrzanego jej zabójstwa, a przynajmniej tak myślano. Mężczyzna znany jako Gunter K. zeznał, że zabił Petrę i inną nastolatkę w tej samej części Niemiec. Policja nie miała podstaw, by mu nie wierzyć, a nawet gdy wycofywał zeznania, uznano go za winnego. W 1989 roku Petra była już oficjalnie uznana za martwą i przez następne 26 lat świat wierzył, że zmarła z rąk Guntera K. Aż do 2015 roku, gdy kobieta o nazwisku Schneider zadzwoniła na policję po tym, jak okradziono jej mieszkanie. Nie miała dokumentu potwierdzającego jej tożsamość i ostatecznie przyznała, że jest zaginioną. Udało jej się pozostawać tak długo w ukryciu, gdyż nigdy nie założyła konta w banku, nie zdała prawa jazdy ani nie wyrobiła sobie legitymacji ubezpieczeniowej. Nie popełniła też żadnego przestępstwa, nie można jej było więc postawić żadnych zarzutów. Po dziś dzień Petra odmawia wyjaśnienia przyczyn swojego zaginięcia. 3. B.K. Doe. W 2004 roku pracownik Burger Kinga odkrył nagiego mężczyznę całego pokrytego w mrówkach ogniowych śpiącego w pobliżu śmietnika w uliczce. Zaniepokojony natychmiast powiadomił policję, która zabrała mężczyznę do szpitala. Pracownicy szpitala próbowali uzyskać od niego informacje, ale nie był on w stanie przypomnieć sobie swojego imienia. Został więc wpisany w kartotekę jako Burger King Doe. Z biegiem czasu BK, jak go nazywano, zaczął sobie coś przypominać. Pamiętał, że miał trzech braci i urodził się 29 sierpnia 1948 roku, ale nie znano jego tożsamości. Lata mijały, mężczyzna przybrał imię Benjamin Kyle i rozpoczął nowe życie. W pewnym momencie znalazł się w aktach FBI dotyczących zaginionych i był to pierwszy przypadek umieszczenia tam kogoś, kogo miejsce pobytu było znane. Wystąpił też w programie Dr. Phil. Mimo to zaczął tracić nadzieję, że kiedykolwiek dowie się, kim naprawdę jest. Jednak w 2016 na pomoc przybył genealog i okazało się, że w rzeczywistości nazywa się William Burgess Powell i zaginął w 1976 roku. To jednak nie wyjaśniło wszystkiego. Nadal nie było wiadomo, co działo się z nim przez tych 28 lat, nim został znaleziony pod śmietnikiem w Burger Kingu. 2. Carlos Sanchez Ortiz. Po zdobyciu stopnia medycznego w 1996 roku obiecujący młody doktor Carlos, w tajemnicy cierpiący na głęboką depresję, uznał, że ma dość chaotycznego świata, który go otaczał i bez ostrzeżenia oddalił się do lasu. Po 14 latach bezowocnych poszukiwań przez hiszpańskie władze sprawa pozostała nierozwikłana i w 2010 oficjalnie uznano go za martwego. Możemy sobie wyobrazić, co poczuli więc dwaj grzybiarze spacerujący po parku na wybrzeżu Toskanii, gdy na niego wpadli. Poza tym, że był zaginiony przez 20 lat i uznany za martwego od 5 lat, Carlos miał się dobrze, prowadząc życie pustelnika jak najdalej od cywilizacji. W obawie, że może być niebezpieczny, spacerowicze sprowadzili strażnika, który zapytał o jego tożsamość, na co Carlos pokazał mu nieważny już paszport. Carlos nie chciał być odnaleziony, był wręcz zły, twierdząc, że teraz będzie musiał przenieść swój obóz tak, by nikt go nie znalazł. 1. Jaycee Dugard. Rankiem 10 czerwca 1991 roku 11-letnia Jaycee szła na przystanek autobusowy, gdy podejrzany szary samochód zatrzymał się i poraził ją paralizatorem, aż nie straciła przytomności. Te tragiczne zdarzenie pociągnęło za sobą szeroko zakrojone poszukiwania, ale gdy czas mijał, lokalne władze zaczęły tracić nadzieję. W międzyczasie Jaycee żyła skuta łańcuchami w szopie na podwórku Filipa i Nancy Guerrito, codziennie doznając krzywd od swych odprawców. Filip przebywał na zwolnieniu warunkowym za poprzednie oskarżenia o porwanie dziecka, ale pomimo wielu wizyt funkcjonariusze nigdy nie przeszukali podwórka i Jaycee pozostawała w ukryciu. Więziono ją przez 18 lat, zmuszając do urodzenia dwójki dzieci Filipa bez nadziei na ucieczkę z tego koszmaru. Pewnego dnia jednak w 2009 roku Filip, który był samozwańczym ewangelistą, zabrał ich córki na wyprawę do Berkeley, by urządzić wystąpienie religijne na kampusie. Menadżer eventu czuł, że jest z nim coś nie tak, jak i z zachowaniem dziewczynek. Poprosił więc policję, by sprawdzili jego historię. Nie trwało to długo, jak poznali jego przeszłość i skontaktowali się z jego kuratorem. Szczęśliwie Dugard została uwolniona ze swojego więzienia, a jej oprawcy skazani na dożywocie.